Siemanko wszystkim, tutaj Nyaxize12, to pierwszy odcinek Zagrajmy w Don't Starve. I tak, będzie także troszkę film informacyjny, ponieważ chciałbym wam wytłumaczyć mniej więcej grafik, kiedy będą się pojawiać dane filmy. Tak, no to dobra, zacznijmy sobie nową grę naszym Strongmanem. Okej. Zmniejszymy drzewco, bo ostatnio mi wyskoczył i prawie zginąłem. I tyle. Start. No i tak, w poniedziałki będzie się ukazywała gra Don't Starve. We wtorki Battlefield 3, w środę Minecraft, w czwartek Don't Starve, w piątek Payday 2, sobota Battlefield 3 i niedziela Minecraft. Czyli Minecraft dwa razy w tygodniu, Battlefield też, Don't Starve, a Payday 2 będzie tylko raz w tygodniu. Myślę, że okej. Mówię, tylko że jeszcze nie mam najnowszego patcha, ponieważ ja mam grę spiraconą tak jakby. Ona jest po prostu pobrana sobie z internetu. Przecież kiedyś będzie chciał linka, możecie dać, to wam podam. To jest taka najnowsza wersja, znaczy to jest wersja, po prostu to jest wersja przed tym najnowszym patchem, czyli tam gdzie wyszła zima i te takie pierdoły. Czyli, że nie będę miał zimy i nie będzie tak fajnie, ale trudno. No, czyli tak. Już przeczytałem wam cały grafik, ustawię sobie tylko jeszcze stoper, żebym wiedział ile. I odcinki będą tak mniej więcej, nie wiem, takie, nie wiem, od 10 minut do 20 z Minecrafta i od 15 do 30 nie, od 20 do 30 w Battlefielda i od 15 do 30 i do 25 w Don't Starve. Czyli mi się wydaje, że będzie tak mniej więcej ok, ponieważ chcę też mieć czas to po prostu nagrać, prawda, a no wrzucanie codziennie jakiegoś filmiku wymaga też tego renderowania i tego wszystkiego, więc no może mi to czasem sprawić problemy, ale będę się starał jak najczęściej. Myślałem, żeby nagrać oddzielny filmik informacyjny, ale postanowiłem, że tutaj możecie sobie włączyć ten film, po prostu oglądać go tylko dla informacji, a resztę sobie oglądać to będziecie chcieli. Taki jest wybór. Seria z Minecrafta pewnie z Cyreuszem jakaś będzie, ale zobaczymy. O, tu już mam od razu gul gul. Trzeba będzie go zabić, ale no na to jeszcze będziemy mieli czas. Albo czy chwila, może uda mi się go zabić. Gul gul. No kurwa, wjebałeś mi borówki, szmato. Teraz cię zabiję. Czekajcie, zabijałem go. Kurwa, wpierdalasz mi wszystkie borówki, szmato. Teraz cię zabiję. Naprawdę, no ja go zabiję. Czekaj, chodź tu. O.
Chodź tu drogo, chodź, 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 chodź. Oj, oj, oj. Kurwa moje mięso. Ja pierdolę. No. Nie dostałem nawet mięsa za niego. No to super. Moim jedzeniem będzie trochę krucho, widzę już. O. A sobie na pierwszy ogień damy żarcie. Powinno być ok. I tak, Strongbow ma takie zalety, że po zjedzeniu jedzenia staje się silniejszy. Jak widzicie, ma tutaj dużo głodu, czy duży poziom głodu, 200 aż i duży poziom zdrowia. Normalnie na psacie mają chyba 150 i 150 też. Jakoś tak około jest, nie pamiętam teraz. Ktoś mi chyba trochę zeszło tutaj, ale no, zobaczymy, jak to będzie. <clears throat> Okej, zetnijmy to drewno. Jedziemy zwiedzać dalej. Lubię się tak zawsze na początku zabezpieczyć, czy na przykład gdyby coś mi tam nie wyleciało, albo... Dobra, mam już na ognisko, więc jest ok. Tutaj trzeba te kamienie zaraz złupać, od razu zrobimy sobie kill off. Kurwa, czemu ja zrobiłem siekierę? Ja pierdolę. Jaki facepalm. Zrobiłem dwie siekiery, no to przynajmniej będą na zapas. No dobra, czy zetnijmy to drewno. Przyda nam się jak najwięcej. Potem sobie jakoś zasadzimy i będzie ok. No jak widzę, FPS-y bardzo ładnie, 60 FPS-ów cały czas. Tylko że mi się tylko film wyrenderował i będzie ok akurat. No kurwa, już się ściemnia. To super. Dużośmy zrobili w pierwszym dniu. No i czemu tu nie ma tego? A, tam chyba zebrałem. Czekajcie. Żeby mi zastał ten oczko pedało gówniakus mi tu nie wyleciał. No już się ściem. No ty szmato, wypierdalaj mi stąd. Kurwa, spróbuj mnie walnąć, ja cię zajebię. Nie no, może go nie zajebie, ale niech ode mnie spieprza. Jep. Nugget. No to jeszcze jedną złupiemy. Z tego mi się wydaje, że wypada najwięcej złota. Ale nie wiem, czy to ma coś do rzeczy. Nie? Dobra, żarcie niby mamy. Zajęliśmy się zbieraniem tych suromateriałów. I teraz nawet nie mamy gdzie się osiedlić. Musimy przebiec koło tego zjeba. Kurwa, tylko mnie nie zaatakuj. Dobra, nie ma go. Pajączki. Wypieprzać. W takim miejscu, że... O, jak miło. Sawanna. Niektórzy mówią na to pustynia. Ty zjebie, wypierdalaj. Chyba mnie goni. Pedał jeden. Dobra, to sobie jebniemy ogień.
Dlaczego tutaj? Ponieważ mogę sobie skopać skałki, zdobyć trochę trawki. Nugget kolejny. Okej. Jakoś się dało piosenka już, tylko nie wiem jak. Ale trudno. Czy ja mogę go zjeść? Nie, mogę go zjeść, ale... Szyszunią. Zapalimy. Okay. Pozbieramy trochę trawy. Może zrobimy net pułapek, parę. O, mam dobry pomysł. Na razie nie będę marnował tego jedzenia. Przyda mi się na potem. O, okej. Spada mi moje zdrowie psychiczne. O, nasionko. Będziemy się żywić nasionkami. Okej. O, ptaszek, zostaw nasionko, zostaw, zostaw. O, oj, nie dał nasionka. Niemiły. Czyli tu na górze gdzieś były te. O, oj, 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 nie, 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 nie będziemy tam szli. Jak się robi noc, to nie ma co ryzykować. No, mam te dwie siekiery, co zrobiłem i dużo miejsca mi zajmują. Czyli tu będzie trzeba wrócić po ul. Tu jest ten murzyn, czyli tu będę zbierał kamsztorki. Trzeba po prostu jeszcze tutaj ogarnąć ten teren i tutaj. A to może jeszcze się wyrobimy. Ptaszek. Oj, oj, oj. Jak ładnie, jak żeśmy go wzięli w ogóle. Poszedł spać, żeśmy go zajumali. Coś mi spada. Coś niemiło. Pff, kwiatek. Pułapeczki będziemy musieli zrobić, ale to będzie na to czas. Dobrze, że mam chociaż na to duże ognisko. Jeszcze pasuje mi kilka kwiatków znaleźć. Byłoby okej. Już nie chcę dokładać do ogniska. Niech już się zacznie dzień. Będę miał na drogę trochę jedzenia. Nie wiem, czy piec te marchewy, czy nie. A na razie. W sumie upiekę, mogą mi się przydać. Kurwa mać. Nie mam pieca, nie.
Zaraz mi to pewnie zgaśnie. Dołożę kwiatka. Bo patrz, jak się pali. <clears throat> Dobra, szybko dzień, bo nie chcę już dokładać do ognicha. Ups, ścięło lekko, to znaczy, że jest dzień. O, ptaszek, ptaszek, zostaw. Jeśli masz nasionko, to zostaw. Nasionka są fajne. Ale sobie jeszcze jedno to upiekę, przyda mi się na potem. O, to mamy trochę kamienia. Chyba go skopię. Nawet. A zrobiłem sobie jeszcze jedną kilofałkę. Jep. Trochę flintu od razu, nuggeta golden weźmiemy. O, i znowu. Okej. Zbierzmy to i idźmy dalej. Widzę, że mamy jeszcze trochę trawy, ale jakby było więcej dziur z królików, moglibyśmy zaopatrzyć się już w pułapki. Czy chwila, tu są trzy. Jeśli jeszcze by tutaj jakieś były, to mogę się w sumie ogarnąć to. Ale dobra, na razie mamy czas. Wszystkiego mamy na fulla, jest ok. Kamyka nigdy za mało, przyda nam się też na potem do zrobienia, nie wiem, jakiejś ochrony dachu takiego jakby. Okej, bum, bum. Ciekawe, ile nam się przeżyć dni. Zakładam, że chyba 20. Zrobię to chyba tak, że na przykład nagrywam teraz. Jeśli na przykład zginąłbym w 10. odcinku, czyli dajmy powiedzmy, że byłby 30 dzień, no nie no, 15 na przykład, no to jeśli zginę, to robię nowy sezon, prawda? I zaczynam na nowym świecie, tak jakby. No i tak będziemy. Tutaj bym założył parę pułapek. Tak z dwie przynajmniej. Nie no, trzy założę. No, już deszcz. Coś mi się nagrali. Już deszcz. O tym walnę tutaj. Może jak któraś wyjdzie, to się złapie akurat. To będzie ok. No dobra, już nie zginiemy, moi drodzy. Teraz jak zginiemy, to się tutaj odrodzimy. Chyba sobie gdzieś tutaj zrobię obóz, ponieważ mam tutaj dużo królików. Tu mamy dużo terenu jeszcze możemy sobie odkryć. Patrzcie, ile to jest trawy, ile to jest królików w ogóle. To jest, że jak ustawimy tutaj pułapki, to będzie pięknie. Tu mamy jeszcze, jesteśmy zamurowani, więc ja tutaj zrobię gdzieś obóz. Myślę, że to będzie dobre wyjście bardzo. Bo to jest tak, że jeśli zginiemy, to spadniemy tutaj, roztrzaskamy ten stół, ale będziemy żyli, prawda? I to jest akurat bardzo opłacalne. Zrobię to. Ale jeszcze będziemy zwiedzać. Jeszcze może coś fajnego znajdziemy. Bum. Zacznę, że tutaj królików biega. Walnę tutaj pułapkę też jedną. Może któryś się złapie. O, jeden króliczek już wyszedł, może się stąd złapie. Coś.
Jednak walnę tak, bo będzie większa szansa, że się złapie. O, już jeden, widzicie? Ustawiliśmy bezpośrednio na tym, już jeden złapał. Na razie go nie będziemy zabijać, przyda nam się na potem. O, i tutaj już nie będziemy ich... A jeszcze jedną pułapkę możemy zrobić, w sumie przyda nam się. Im więcej jedzenia, tym lepiej. Okej, no to dobra, teraz chodzimy eksplorować dalej. Trzeba, bo tu jest trawy dużo, ja potrzebuję jej. Pierwszy odcinek będzie taki, o wiecie, tam się też znowu złapał. Będzie taki troszkę nudnawy, ponieważ będę tu tylko na razie zbierał. Potem będziemy robić jakieś wyprawy na jakieś bizony albo na coś spokojnie. Chcę, żeby cały czas było coś do robienia, prawda? Bo takie mają być odcinki z Don't Starve. Cały czas coś będziemy robić, budować, nie wiem, zajmować się czymś, chodzić na jakieś polowania. Tutaj jeszcze króliczek nie wyszedł, więc nie jest... O, tam wyszedł. O, no dobra, już idziemy teraz, nie ma co, za chwilę znów się będzie noc zrobiła. A my jeszcze nie mamy obozu, już drugi dzień, a my jeszcze obozu nie mamy. O kurwa, czy ja mam w ogóle na ognisko? Dobra, mam. Bo byśmy nie mieli, to byłoby trochę kiepsko. O, już on trochę zwiększy. Tutaj gdzieś możemy się osiedlić tak troszkę. Jeszcze pozbierajmy tutaj o patyczki. Rych. O, jest, jagódki. Przydadzą nam się. Tam mamy muchomory. No jak to nie mam tego. Cholera, miejsca nie ma, pasuje się gdzieś osiedlać. Okej. Dobra, jeszcze tutaj sobie zaeksploruję i się chyba osiedlimy tutaj blisko, powiem wam, bo tu jest akurat ciekawie. Tylko brakuje mi tutaj bizonów. Tak, bizonów mi tutaj brakuje. To powiem wam, że chyba sobie tutaj spędzimy noc. Ponieważ tutaj będziemy mieli dostęp do żarcia, tutaj będziemy mogli cały czas króliki na... Czemu się to nie zestakowało? Nie mam pojęcia. I widzicie, znowu mi nie dołożyło, nie wiem czemu. Dobra, to zrobimy takie małe ognisko. Tu możemy sobie kamień złupać, ale to na razie mamy czas.
Co by tutaj zjeść? Mamy strasznie mało jedzenia, coś wam powiem, bo oprócz tych króliczków, które żeśmy złapali, to nie za bardzo będę miał się czym żywić. To muszę sobie jak najszybciej zrobić farmę. <clears throat> Okej, jak my tutaj mamy? Tu się coś zaczyna, tu będziemy szli rano. Tu jest akurat okej, tu mamy fajny teren na łapanie królików, w ogóle na zbieranie trawy. Chyba już sobie ja całą trawę zebrałem. Tutaj drzewa, ewentualnie jakieś jagódki. Jeszcze tutaj trzeba zeksplorować. Jak zeksplorujemy tutaj, i będzie okej. Będziemy mieli taką... Jedna to jest taka duża wyspa, ale zobaczymy. Nie wiem, czym palić w ogóle w piecu. Kiepsko. Wypada tym, tego mi szkoda. Dobra, może starczy na noc. Chyba że jeszcze nie ma nocy, jeszcze bym może skoczyć coś ogarnąć, choć nie wiem, czy jest sens. Zaraz pewnie coś wyleci i zginę. No, będzie. Ojoj. Dobra, będę już wracał, nie będę się za daleko szedł, żeby już się moja seria nie skończyła. Upiecz. Jak będzie już gdzieś dotąd, ogienek taki malutki, to już położymy. Patrzcie, jaki mamy krótki dzień. To w ten dzień strasznie mało możemy zrobić, niestety. Już 15 minut nagrania, jeszcze myślę, że maks 10 minut i będziemy kończyć. Zrobimy pewnie jakieś obozowisko za chwilkę i to będzie trzeba też zrobić. Ale nie, w sumie to nie jest mi chyba potrzebne. Chyba że zima zachodzi w jakimś 20 dniu i może u mnie też jest zima. Powiem wam, że nie wiem. Będę musiał poczytać na wiki, czy to jest w tej wersji. No, pal się, pal. Co tutaj jeszcze mamy? Będę musiał zrobić może wędkę nawet, może uda mi się jakoś fajnie ryby połowić. Śpiwór. Aha, muszę mieć tę maszynę. Mam przecież taki malutki ogień. <laughs> Strasznie słychać osób. Mam nadzieję, że będziecie słyszeć dźwięki, ale mam nadzieję, powinniście słyszeć dźwięki. A jeśli nie, to znaczy, że coś jest nie tak i że będę musiał to naprawić. Da się wsadzić jakoś kwiatki. Cholera. Powiem, że teraz nie wiem już. Będziemy eksplorować na dół, potem pójdziemy po te pułapki wszystkie. W ogóle już trawy tutaj nie ma. O, snopek. Będę zbierał, starał się zbierać jak najwięcej tej trawy, ponieważ ona nam się przyda zawsze. Drewno. Ale to sobie zetniemy, bo mam strasznie mało.
Może tylko starczyło nam na ognisko. Zaraz chyba jakieś nawet spalę, żeby mieć węgiel drzewny, ale tak będziemy mieli jakiś taki lasek. O, szyszunie do palenia będą. Tyki. Chwila, tu mamy jakieś drzewo. Sobie mogę je spalić. Jep. I już będziemy mieli nasz hełm, jakby to powiedzieć. O, czop. O, jeszcze jeden. Ten teges. Dobra, łupiemy jeszcze to drzewo. I ciśniemy to niżej. No, podnoś się, podnoś. Szyszki będą tylko i wyłącznie do palenia na razie. Nie mam zamiaru sadzić drzew. Ostatnim razem jak sobie posadziłem drzewo, to zginąłem przez drzewca, więc no. O, marcheweczki, jak miło. Niektórzy robią tak, że dają te marchewki do pułapki, żeby złapać króliki, ale to jest moim zdaniem totalnie bezsensowne. To będę miał szyszunie, ale to szyszuni na razie nie. O, jeszcze jedna marchewka. Dobra, na razie będę szedł teraz. O, i tu jest lasek. Standardowo trzeba go spalić. Bo jeśli go nie spalimy, to będzie niefajnie. Oj, oj, oj. No tak zrobimy. O. No pal się pal, bo potrzebuję węgla. Śmaty. A, już się palą. To akurat w sumie plus, bo... Oj, oj, o co to jest? Motylek. O, jadłem motyla. Bear Grylls normalnie. Chcę wyrzucić. Fuck. O, w pitole to. O, już. Dobra, się wszystko nie spaliło. Akurat tutaj parę rzeczy mogę sobie jeszcze zdobyć. Trochę tego węgla będę miał na noc, ewentualnie. Wydaje mi się, że już na następny odcinek zrobimy sobie obozowisko. Akurat będzie ok. No, za chwilę będzie trzeba kończyć. Choć może jeszcze akurat zdążymy zrobić. No, spin dalej. Moje. Choć mi się to przyda. Okej. No, 12 powinno być na razie. Puch, puch, puch. A, w górę mieliśmy iść. Może tutaj, jeśli będą jakieś bawoły, to ja się gdzieś tutaj osiedlę, bo akurat na tych bawołach mi zależy. No to już jakieś takie większe mi się wydaje. Tutaj przylecimy jeszcze, żeby mieć fajnie odkryte wszystko.
Chcę, żeby potem tutaj nie było nic takiego nieodkrytego. Okej, teraz tutaj na górę. Pociśniemy. Okej. Przybiegniemy tak wzdłuż. Zobaczymy, jak to się daleko ciągnie. To jest spalone drzewo, czy tylko dostanę szyszunie? Szyszunia. Okej. Nie no, to jest jakieś małe. Chyba nawet mniejsze od tamtego. Czego akurat myślałem, że nie, ale no właśnie, no nie. A przynajmniej trochę trawy będzie. Spindalaj. No też, może myślałem, że nie zjadła. Taki mały, taki drobniutki posiłek. No dobra, to jest strasznie małe. O, jeszcze jedno. Dziękować. Taka hojna. Co my tutaj mamy? Rana kopmy jeszcze. Znaczy, Boże, nazbierajmy jeszcze tego. O, kurwa, już się noc zrobi. Strasznie szybko. O, marchewa. Tak mi pasuje już upiec to żarcie. O, kolejny ul. Jak miło. Lubię ule. W którymś odcinku będziemy musieli niestety z nimi powalczyć, z tymi pszczółkami. Czy te pszczółki mają damage? I napiszcie mi, czy chcielibyście jakąś serię małą z Lola. Odcinek by się pojawił pewnie raz na tydzień, podobnie jak Spydeya. Może nawet w niedzielę bym sobie zamiast Minecrafta. O, Kozia, Minecraft mnie teraz nie kręci, kręcą mi takie inne właśnie gry i tak pomyślałem, ale Minecraft pewnie też zrobię jakiś odcinek, może z Tyreuszem jakiegoś hardcora se pociśniemy, zobaczymy. Muszę się z nim jeszcze dogadać, ale strasznie trudno mi go złapać, zawsze gdzieś kurwa chodzi z kolegami, w ogóle go prawie w domu nie ma. No dobra, no to chyba zrobimy obozowisko tutaj. Choć, gdyby się jeszcze kawałek wrócić, to w sumie tak, żeby było, nie, żebyśmy mieli dużo prawie wszystkiego, a na razie tutaj nie mam takiego terenu właśnie, gdzie miałbym prawie wszystko, co jest mi potrzebne. Na pewno na takim, gdzie jest taka trawa, gdzie mamy dostęp do różnego rodzaju zasobów, czyli trawy, tego. W sumie z tym akurat nie problem, co mogę to zasadzić. Chyba jeszcze w następnym odcinku sobie to zeksplorujemy. No, żryj to. Zeksplorujemy sobie tutaj jeszcze te części, o te. Ale na razie pasuje się zatentegować. Tu już chyba byłem, bo już...
Dobra, machniemy tutaj ognisko na razie. Albo wiecie co? No, na razie tak, tutaj. Myślałem, że sobie zrobię taki obóz, ale zrobię sobie obóz go bardziej tam gdzieś, tam gdzieś tam. Zbieram jeszcze parę rzeczy. Tutaj. Trochę nasionek. Mam dobry pomysł. Dobra, spalimy szyszunię. Okej. No i tak. Dziękuję, to było na tyle z pierwszego odcinka Don't Starve, więc komentujcie, subskrybujcie, jeśli się podobało. Łapkę w górę. Ja się z wami żegnam i oczywiście bardzo bym chciał, żebyście dawali kciuki w górę, ponieważ to bardzo motywuje. Motywuje mnie to bardzo do dalszej pracy, do grania, do komentowania, do wszystkiego. No, dziękuję wam. No więc, no to do zobaczenia. Cześć i na razie.